Rosjanki przez wiele, wiele lat to była jedna z najsilniejszych drużyn na świecie i myślę, że po tym, co teraz widzimy tutaj na Węgrzech, młode zawodniczki również powoli, powoli dochodzą do tej najwyższej klasy. Trener, który uzyskiwał z prowadzonymi przez siebie drużynami, czy to drużyną narodową, czy drużynami ligowymi prowadzonymi przez niego, bardzo dobre wyniki. I tutaj widzimy, że ma bardzo młodą drużynę i potrafi tą drużynę przygotować. Był czas, że przestał być trenerem reprezentacji Rosji i wtedy drużyna nie zakwalifikowała się na imprezę mistrzowską. Wrócono do tego trenera i jak widać, póki co z dobrym skutkiem dziewczyny, chociaż krzyczy na nie niemiłosiernie, ale grają. Nie udało im się wygrać, pokonać Węgierek, nie udało im się pokonać następnych przeciwniczek, czyli Hiszpanek. Mam nadzieję, że nie uda się im też pokonać Polek. Nie będzie dzisiaj łatwo zagrać przeciwko tej drużynie, ale myślę, że i nasz sztab szkoleniowy ma dość materiału do przemyśleń, zarówno jeśli chodzi o grę naszych zawodniczek, a także o grę przeciwniczek. Także myślę, że też przygotują jakąś niespodziankę dla Rosjanek.